Piotr Gasowski chwali się wloskim zimowiskiem z 15-letnia, a internauci komentuja, Julka to kopia taty, foto. W ostatnim czasie Piotr Gasowski zablysnal w mediach dzięki swojej przebojowej kronice z podróży po obu Amerykach. Gas skrzętnie dokumentował tam każdą chwilę, a wrazliwym na kwiecisty jezyk czy kontrowersyjne przygody radzil nie oglądać jego filmików. Jakiś czas temu nasz podróżnik wrócił do kraju, jednak nie zagrzał w nim miejsca na długo. Kilka dni temu opublikował fotki z nowej lokalizacji, w której spędza zimowy urlop. Gasowski pochwalił się zdjęciem ze swoja 15-letnia córka Julia, która jest owocem związku aktora z Anna Glogowska. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Piotr razem z córka i Katarzyna Skrzynecka z rodzina przebywają obecnie we włoskim Livigno, gdzie w pełni korzystają z rozrywek alpejskiego krajobrazu. Prezenter nie omieszkał też pochwalić się profesjonalnymi zjazdami na snowboardzie. Zapewniając niedowiarków, że to naprawdę on potrafi tak zasuwać na desce. Podczas zimowych szaleństw 58-latek znalazł też czas na szybka fotkę z córka Julia, która na wyjeździe złamała rękę. Jakie to wspaniale, spędzać czas razem. Mieć czas dla siebie, pogadać o sprawach ważnych i mniej ważnych. Powyglupiać się, pouczyć, pozjeżdżać, poleniuchować i poprzytulać. Jesteśmy szczęśliwi. Za siebie mamy i tym szczęściem się z wam dzielimy. Do pełnego szczęścia brakuje nam tylko mojego syna i brata Julci. No cóż, który z gasów musi pracować, żeby odpoczywać mogli inne gasy. Buziaki pisał pod zdjęciem. Wpis wywołał oczywiście poruszenie, a fani aktora prezentera zaczęli rozpisywać się w sekcji komentarzy o podobieństwie Julii do sławnego taty. Julka ma wspaniałego tatę. Mam nadzieję, że to docenia. Wszystkiego dobrego, jak dwie krople wody, kocham wszystkie gasy i te z kobiety gasa kocham, Julka kopia taty, pozdrawiam, czytamy pod zdjęciem Piotra. Faktycznie podobna.